Cześć, witajcie. Dzisiaj taki totalnie luźny odcinek. Będę akurat sprzątał dzisiaj na hodowli, tak pomyślałem sobie, że nagram coś ciekawego. E, ogólnie taki dzień z życia hodowli, jak sprzątam, e, może coś ciekawego Wam jeszcze odpowiem w trakcie. Tym razem ja sobie już zrobiłem kawkę, Wy sobie zróbcie kawę i do dzieła ruszamy. Ogólnie pamiętajcie, jak sprzątacie u węży, to zawsze no, warto przejrzeć całą ściółkę, czy nie ma jakiego, jakichś odchodów, jakiegoś moczu. Wszystko sobie fajnie przejrzyjcie. Yy, Ja akurat trzymam dłuższego czasu już na yy, chipsie kokosowym. No i przyznam szczerze, że jest mega fajny, chłonny. Też nagram o tym odcinek, ale ogólnie musicie uważać, bo on dobrze chłonie zapachy i trzeba dobrze czasami przeszukać, czy czasem no nie ma jakichś odchodów, nie? Więc ja zawsze sobie sprawdzam, jeżeli są jaki, jakiś yy, suchy mocz czy tak dalej, to sobie używam, akurat tutaj mam Repti Spraya, za niedługo przechodzę na inny yy, środek, zobaczymy, też będę go chciał przetestować, ale ogólnie jeżeli chodzi o Repti Spray, bardzo polecam, nie ma żadnych zapachów, yy, neutralizuje te zapachy, daje fajny taki zapach na hodowli, więc bardzo przyjemnie się z nim pracuje. No i kolejna sprawa, no mega fajnie czyści, nie? Fajnie to wszystko schodzi, więc bez problemu. Czasami pytacie o miski. Yy, już kilkakrotnie tam gdzieś mówiłem, że to są po prostu korki P C V. One fajnie yy, się sprawdzają, nie przewracają się, można je fajnie umyć. No i ważna rzecz, ja sobie to wymyję w zmywarce. Kolejna rzecz, mam dwa komplety tych misek, więc jak mam dwa komplety, to sobie jedne wrzucam teraz do jednego pudła, idą do zmywarki, a teraz świeże wyciągam, yy, mam czyściutkie, nie? Więc czasami warto sobie kupić dwa komplety, a jak to mówią, czas to pieniądz albo pieniądz to czas, więc jak wydacie trochę kasy więcej, to zyskacie dużo czasu, więc warto.
Tutaj macie fajnie sprawdzonego samczyka. Special Het Clown. Fajnie się spisał w tamtym roku. W tym roku też myślę, że będą po nim młode. Jest mega taki żywy. Fajne boki, takie przejścia ma białe, zobaczcie. Gdyby ktoś był zainteresowany, to piszcie do mnie w komentarzu albo w prywatnej wiadomości, bo chętnie zmieni dom. Jak zauważycie, nie pryskam tam, gdzie jest miska z wodą i to jest dobre, bo wcześniej jak pryskałem, to po prostu czasami pod wpływem temperatury i może braku gdzieś tam tego kiszenia się dostępu do yy, powietrza, ten kokos trochę zaczynał pleśnieć, nie? Więc jak pryskacie, to tam, gdzie macie miskę z wodą, to warto po prostu nie pryskać, niech on jest tam suchy, a resztę możecie sobie spryskać. W moim przypadku to jest powiedzmy yy, trzy czwarte pojemnika, gdzieś siedemdziesiąt procent, siedemdziesiąt pięć procent, tak? Pryskam, resztę nie, mam suche i bez problemu się nic nie dzieje. Więc no to jest tak przeze mnie akurat już sprawdzony sposób i nic się z tym nie dzieje. Akurat samczyk G H I Mojave Cinnamon Het Clown w trakcie wylinki. Był post Het Clown, ale był po prostu wyjątkowy, mega kontrast, te kolory. Stwierdziłem, że prawdopodobnie będzie miał Het Clowna. Wysłałem wylinkę na badania, no i się okazało, że jest Het Clown. Myślę, że w przyszłości nagram też o tym filmik, ale jeszcze czekam na dwa wężyki, które będę chciał sprawdzić, bo są jako post. Według mnie mają tego Het Clowna, ale to zobaczymy. No i co? Za jakiś czas nagramy filmik na ten temat. Tu macie fajnego samca. Mam nadzieję, że w tym roku się spisze. G H I Spot Nose Clown. Taki mały zadzior, ale fajny jest. Kolory. No i jak zwykle G H I.
Leopard, Spot Nose, Motley, Pastel, Het Clown, samiczka. Zobaczcie na to. No pokaż się. Patrzcie na ten wzór. Butterblade Clown, samiczka urodzona u mnie w hodowli. W tym roku mam nadzieję, że da piękne jaja. Trzy latka. Ja tylko praktycznie od trzech lat w górę dopuszczam, więc miała czas, żeby sobie fajną zbudować masę i myślę, że w tym roku coś pokażę fajnego. G H I Fire Post Het Clown, samiczka, również wykluta u mnie w hodowli.
Myślę, że też ma tego het clowna, bo jest mega. Tutaj są dość duże takie kontrasty między czernią a takim żółtym, białym kolorem, więc okaże się wkrótce, ale według mnie ma. Tutaj samiczka banana pastel het clown, która widzę jest w trakcie owulacji. Yy, będzie widać, jak jest. O, widzicie? Jaka jest tutaj zgrubiała. No więc lada moment będzie owulacja, ale widzę, że jest trochę nerwowa, więc nie będziemy jej denerwować. Myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Totalnie taki luźny odcinek. Myślałem, żeby Wam po prostu nagrać, pokazać, jak wygląda taki totalny, zwykły dzień na hodowli, kiedy trzeba coś posprzątać, posprawdzać i tak dalej. Wkrótce wlecą nowe filmy. Mam kilka pomysłów, jak zawsze, więc trzymajcie się, do zobaczenia i jeżeli jesteście zainteresowani, to zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, który mam nadzieję, że będzie się powoli, powoli rozwijał. Trzymajcie się, do zobaczyska, cześć!